Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym, cudownym dniu. Moi drodzy, bardzo często zapominam o jednej dosyć ważnej rzeczy. Bardzo często. A o tym, moi drodzy, że tak naprawdę, e, o tym, moi drodzy, że tak naprawdę, no bo nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś robiłem film na temat takiej, takiej fajnej tabelki, e, takiej fajnej tabelki, która, w której były takie sumy, dajmy na to, były sumy, ile płaci się przykładowo, e, nie wiem, ile się płaci, przykładowo i ile się, ile stricte wtedy się e, płaci się alimentów, tak, to ogólnie pamiętacie, robiłem, robiłem taki film, gdzie tam była, tam była taka tabelka, no jeśli to można nazwać tabelką, tak. I przyszło mi, moi drodzy, ostatnio coś do głowy. A mianowicie, mianowicie to, moi drodzy, że w zasadzie w rzeczywistości, moi drodzy, e, jakby to powiedzieć, bo naszła mnie ostatnio taka refleksja, bo no, w cywilizowanym kraju, oczywiście w, w takiej sytuacji, w której ludzie są w miarę cywilizowani, jeżeli chodzi o kwestie, ja się nie znam, moi drodzy, ja dzieci nie mam, ale ja na przykład wolał, no ja na przykład wolałbym e, postąpić tak, że w kwestii zadbania o dziecko wolałbym się dogadać się w tej kwestii, ponieważ wiadomo, o własne potomstwo zawsze trzeba dbać. Widzicie, z tym, że kiedy obejrzałem tą tabelkę i tak sobie tak na chłodno, na zimno sobie przemyślałem to, co tam zobaczyłem i ogólnie jak to wygląda, to okazuje się, moi drodzy, że wcale tak naprawdę nie opłaca się zarabiać e, najniższej krajowej. Nie opłaca się nawet zarabiać średniej krajowej, która chyba wynosi z siedem chyba czy osiem tysięcy brutto, jeśli dobrze pamiętam. I tak. Bo widzicie, moi drodzy, bo widzicie, moi drodzy, często jak przeglądam ten nieszczęsny internet, to bardzo często mam wrażenie, Bardzo często mam wrażenie, a niestety, moi drodzy, a niestety, moi drodzy, internet ten też ma to w sobie, że, e, że nawet jak ktoś tam specjalnie wrzuca nieprawdziwą informację, to zgodnie z zasadą, zasadą bańki informacyjnej my w to wierzymy, że, moi drodzy, tak naprawdę nikt o tym nie mówi, tak? Że jeżeli przykładowo wskutek pewnych wydarzeń zostanie się rodzicem, to chyba nikt z tych facetów chyba nikomu nie przyjdzie do głowy, że w takim przypadku nie wolno być biednym. Nie wolno. W tym przypadku nawet nie ma, nie ma nawet, e, nawet się nie powinno, moi drodzy, ledwo wiązać koniec z końcem. Bo o ile wiadomo, że ktoś teraz mi powie, że skoro nie mam dzieci, to się nie znam. Tak, nie znam się. Tylko że problem polega na tym, że kiedy wciąż i wciąż, na, nawet w tym, nawet w, nawet w internecie, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek, tworzy się taką, e, powiedzmy, taką narrację, że, moi drodzy, tworzy się taką <laughs> narrację, moi drodzy. Wiadomo, ja też, moi drodzy, uważam, że jeżeli, że jeżeli przykładowo nawet, na, że przykładowo nawet, nawet jedna strona nie dogaduje się w, w tej kwestii z drugą stroną, jeśli chodzi o zadbanie o dziecko, to też uważam, że wtedy takie sądzenie się o alimenty to ostateczność. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. Spójrzmy prawdzie w oczy. W takiej sytuacji, w takiej sytuacji, jeśli oczywiście chodzi o facetów, to facet nie może zarabiać mało, musi zarabiać przynajmniej tyle, ile trzeba, ile wymaga rzeczywistość. Jeżeli, jeżeli, jeżeli przyjmijmy tak, że, że gdzieś tam ma dwójkę dzieci, tak, wiadomo, to jeżeli, to jeżeli nawet będzie musiał płacić te przysłowiowe siedem tysięcy, siedem tysięcy czy tam cztery, cztery, pięć tysięcy, tak tyle uznajmy, to niestety wtedy, moi drodzy, nie ma wyboru i musi tyle zarabiać. I naprawdę, jeżeli, e, bo jakoś sobie, moi drodzy, tego nie wyobrażam, bo próbuję, próbuję mentalnie wczuć się w umysł takiego, takiego, takiego gościa, tak, że musi przykładowo płacić, nie wiem, dwa tysiące, przykładowo dwa tysiące tych, <laughs> czy tam dwa tysiące, dwa i pół lub trzy. Próbuję to właśnie sobie mentalnie wyobrazić sobie stan umysłu taki, e, takiego mężczyzny. I uwierzcie mi, moi drodzy, jakoś sobie nie wyobrażam teraz siebie, siebie w takiej roli, gdzie muszę, muszę zarobić na te alimenty, żeby żeby jako tako zapewnić dziecku byt i jeszcze, żeby móc sam się utrzymać. To w takiej sytuacji naprawdę wręcz nie wolno zarabiać mało. Ktoś z was teraz powie, że pewnie, pewnie zmuszał kogoś do tego, żeby więcej pracował. Nie, nie zmuszam nikogo do tego, żeby więcej pracował. Ale mówię o tym, że jeżeli sytuacja nas zmusza do pewnych rzeczy, to tak później jest. To tak później jest, moi drodzy. I to w sumie, no i nic nie jestem w stanie więcej powiedzieć.